Cześć, witam serdecznie, ja nazywam się Kamil, a to kanał Mechaniki Ciała. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o face tapingu. Nie bez kozery mam naklejone te taśmy, bo chciałbym dzisiaj trochę o nich pogadać. Ostatnio w internecie widzi się bardzo dużo zdjęć osób noszących takie taśmy na dworze, w domu. No i oczywiście pełno filmów na internecie, jeżeli chodzi o YouTube'a, które mówią, że te taśmy są lepsze niż medycyna estetyczna czy kosmetyki. Czy jest tak naprawdę? Zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Dobrze, moi drodzy, więc rozpoczynam część główną. Nie chciałbym przedłużać tego filmu, bo generalnie nie ma co dużo mówić. Tak jak widzicie, ja już nie mam tych taśm na sobie, ze względu na to, że zdjąłem je, bo wiem, że jeszcze bym je trochę dłużej przytrzymał i później po prostu miałbym problem ze zdjęciem tych taśm, ale do tego przyjdziemy później. Więc rozpoczynając, face taping powstał ze względu na to, że wiele youtuberek, blogerek stwierdziło, że jeżeli coś fajnie wygląda, jest kolorowe i można to fajnie okleić i nakleić sobie na twarz, to może to faktycznie działa, no bo badań naukowych nie ma, które wskazywałyby, że face taping faktycznie działa. Więc jak to teraz bywa w aktualnych czasach, wszystko co ładnie wygląda, się świeci, no to jest modne, no i na pewno musi działać, tak? No ale nie, tak nie jest. W tym wypadku, no to ja nagrywam ten film generalnie po to, bo tak jak mówię, niedawno wertowałem badania odnośnie samego tapingu w sobie i jakimś tropem trafiłem na pewną osobę z polskiego YouTube'a, która właśnie nagrywała filmy dotyczące face tapingu. No i straciłem te 17 minut na to, żeby zobaczyć ten film. No i nie było tam żadnych treści merytorycznych, a jak zobaczyłem zestawianie tytułów na zasadzie kosmetologia X, medycyna estetyczna X, Botox X, a nagle face taping plus, <clears throat> no to mówię, no coś jest tutaj nie tak, raczej te taśmy nie działają tak jak Botox czy medycyna estetyczna. No ale tak jak mówię, no trzeba sobie robić jakiś clickbaitik, więc dodanie takiego tytułu na pewno fajnie wyszło, no bo po wyświetleniach to widać. Ale ja jestem tutaj po to, żeby tylko powiedzieć Wam tak. Jeżeli chodzi o face taping, te taśmy, jeżeli chodzi o niwelowanie zmarszczek, nie działają. Czyli nie mają zastosowania, które zostało zbadane i potwierdzone, że działa. Więc równie dobrze moglibyście sobie nakleić tak naprawdę plaster, który byście, mówię byście w formie żeńskiej, bo raczej jest to film dla większej ilości kobiet, moglibyście sobie naciągnąć przez twarz i prawdopodobnie miałybyście podobny efekt. Jednakże tak samo, nie wiem, nie poprawi wam to jakości waszej skóry. No, na taśmach jest klej, po prostu zwykły klej, więc raczej klej nie poprawi jakości waszej skóry, co najwyżej może ją podrażnić. I tutaj z kolei staję trochę naprzeciw temu wszystkiemu, ze względu na to, że ja sobie nakleiłem te taśmy dla siebie, żeby faktycznie zobaczyć w ogóle, jakie jest samopoczucie i ponosiłem je trochę. I powiem Wam szczerze, że jeżeli ktoś trzyma te taśmy przez 8-12 godzin, tak jak jest napisane, żeby tą aplikację tych taśm tyle trzymać, no to jedyne, co możecie mieć, to z rana ból podczas zrywania tych taśm, bo to wiadomo, no, że są różne rodzaje tych taśm, tam teoretycznie można znaleźć jakieś z lekkim klejem, które naprawdę fajnie by, powiedzmy, się odklejały, ale znowu, to jest klej, więc ten klej nie poprawi Wam jakości skóry. A jeżeli ktoś ma suchą skórę, to może ją jeszcze podrażnić. Więc taki komunikat i już nie będę tego całego filmu przedłużał, bo tak jak mówię, no generalnie jest bardzo mało rzetelnych informacji, które moglibyśmy powiedzieć, więc i tak się rozgadałem, jeżeli chodzi o jakieś tam argumenty. Ale sytuacja jest prosta. Jeżeli macie problemy ze skórą albo chcecie sobie poprawić jakość waszej skóry, to wykonajcie sobie jakieś badania krwi, idźcie do dermatologa bądź do kosmetologa, do osób, które się znają na tym danym temacie, a nie naklejajcie sobie plasterków na twarz, które Wam nie pomogą, a jeżeli już miałbym zaryzykować twierdzenie, że Wam pomogą, to wydaje mi się, że dużo lepszą opcją byłoby zainwestowanie swojego czasu i pieniędzy i skorzystanie chociażby z masażu twarzy, który faktycznie pomaga na poprawę ukrwienia i jest dobrym stymulantem na poprawę jakości skóry poprzez, dajmy na to, ten wpływ poprawiania ukrwienia w tej okolicy. Z kolei, tak jak mówię, korzystajcie z rzeczy, które są zbadane i które faktycznie mają jakiś sens, a tasiemki zostawcie sobie na sam koniec tego wszystkiego. Więc ja już nie będę dłużej gadał. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu, jeżeli ktoś dotrwał do końca. Jeżeli coś się podobało, to polecam zostawić łapkę w górę i komentarz jakiś. Na przykład, jeżeli ktoś ma jakieś twierdzenia dotyczące tego, że może faktycznie ma jakieś dowody naukowe na to, że face taping działa, bądź nie wiem, jak chciałby się podzielić jakimś swoim doświadczeniem dotyczącym tych taśm, no to możecie zostawić taki komentarz, na pewno go przeczytam. No i przede wszystkim zostawcie subskrypcję, bo dopiero rozpoczynam kanał, więc jeżeli będę widział, że ktoś to ogląda, no to ja też będę miał zajawkę do tego, żeby robić te filmy. Chociaż w sumie robię to też trochę dla siebie, dla swojej przyjemności, ale tak jak mówię, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. No i co? Do zobaczenia.